Rewitalizacja Parku Zabytkowego w Zabłudowie to jest jedna z głównych inwestycji, które teraz realizujemy. Umowa z Urzędem Marszałkowskim została podpisana dosłownie w ostatnim dniu 2019 roku, czyli 31 grudnia. Wyłoniliśmy w drodze postępowania przetargowego firmę, którą jest Probet. Wartość całej inwestycji to jest około 4 200 000 złotych, z czego 80% to są środki zewnętrzne, środki unijnego dofinansowania. W ramach naszego zamierzenia inwestycyjnego planujemy przede wszystkim uporządkować teren parku, bo jak widać zasługuje na to. Są oczyszczane stawy, skarpy będą wzmacniane, dookoła będzie przebiegał taki taras widokowy. Oprócz tego będą również oświetlone alejki wraz z ławkami. Do tego dołączamy monitoring. No i jeszcze ważny chyba element infrastruktury, który ma powstać. Mamy małą scenę, ona pozostanie w tym samym miejscu, ale pojawi się scena kryta większa. Scena, która umożliwi nam na prowadzenie różnego rodzaju imprez, uroczystości. Wobec tego generalnie nadajemy temu miejscu nowe funkcje, albo chodzi o to, żeby odzyskało to miejsce szereg nowych funkcji. Funkcje społeczne, funkcje kulturalne, rekreacyjne, jak również turystyczne. Jest to pewnego rodzaju wizytówka miasta Zabłudów i mam nadzieję, że już w drugiej połowie 2021 roku będziemy mogli świętować otwarcie parku w Zabłudowie. Nie jest to inwestycja łatwa. Pojawia się szereg wyzwań, ale mam nadzieję, że wspólnie z wykonawcą, wspólnie z projektantem, wspólnie z konserwatorem zabytków, my jako inwestor podołamy tym zamierzeniom.